Przez miesiąc znowu jestem zdemolowany, bo już czuję wszystko, wiesz, nie boli, mam tu ściągniętą łopatkę. Działaj, gościu.
Dobra, bark.
<laughs> Aha, ale fajnie. O, ale fajnie. Ja powiem Ci, że ja na przykład jak mi tak, wiesz, zrobisz, no nie, to ja od razu czuję ulgę.
Zawsze to mówisz. Ale tak jest.
No, od razu. Tak.
U ciebie tak moment od razu odpuszcza z 20 kilo z pleców schodzi.
Ojej.
Ale jest.
Czułeś?
No.
O, widziałeś?
No.
Bach. O. Powiem Ci, tu w mostku też czuję, wiesz, że mam poblokowany tu mostek cały, między, wiesz, łopatkami z tyłu.
Mostek to cię ściąga właśnie od tego piersiowego tutaj, nie?
No, może, no.
Tu odpuścimy, to i odpuści z przodu. Dużo.
Lepiej się masuje takiego teraz chudzielca, nie?
<laughs> Chudzielca 108 kilo.
106.
A, z tyłu.
A to jakieś nowe techniki widzę, bo tego łamania jeszcze nie było.
No, na bark.
<laughs> No.
Mocno. Dobra.
Ciekawe, tego mi nie robiłeś nigdy.
Pchnij.
Do tyłu?
No. O tak.
O. A. Ja miałem z lędźwiami tak, że mi na nogi padało, ja nie mogłem chodzić. Tu na pachwinę, na pośladek, ja nie mogłem normalnie do samochodu wsiąść, gazu dodawać nie mogłem prawą nogą, tak miałem tutaj te lędźwie przecież powalone, ja z tym do Ciebie przyjechałem.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Pierwszy raz. Po trzecim zabiegu wtedy mi to odpuściło, ale ja nie mogłem chodzić. Ja mówię, A! O! A strzykło.
Tak, no.
Tu.
I tutaj rękoma się złap, a buźkę tu włóż. To jest taka nieinwazyjna metoda nastawiania odcinka piersiowego.
Oje. O. O. O.
Pięknie.
No faktycznie. Dobrze, idzie.
No i to jest, wiesz, taka metoda, że nie odczuwasz takiego bólu przy nastawianiu piersiowego, bo żebra są na dole i one odbijają, a 300...
Trzy razy strzał. No tak, jak ktoś słabe kości będzie miał jakieś odwapnione albo coś, bo też tacy są, no nie, co mają słabe.
Tak.
Słabe kości, bo mają jakąś tam osteoporozę czy coś, to może tak być.
To wtedy na pewno na tym już nie złamiesz.
Tak.
Dobra.
Już boli.
No.
Nie, przez moment poczułem ten ból, ale teraz jest, wiesz, jest okej. No nie? Zdrowych, wesołych świąt przy okazji, bo pewnie teraz będziemy się widzieć po Sylwestrze.
Wzajemnie.